Teraz przed nami jakże interesująca runda, którą jest leśna jaskinia. Dlaczego interesująca? Ze względu na jej dosyć ciekawą budowę. Na początek udajmy się może tutaj w prawo od startu. Wypijemy trochę wódki, jedna butelka już wystarczy, a my tu jesteśmy pod wpływem, ale mimo to zręcznie się przyciskamy, ale nie do przepaści, tylko do ukrytego, niewidzialnego przejścia. A to w drodze po pierwszych z kluczy i jeszcze więcej wódki. Co ta wódka robi z człowiekiem i zwierzętami? Że już nawet miodek zjedliśmy w słoiku, no ale okej, wracamy tymczasem. I gdzieś tutaj jest droga po kolejny klucz, nie ten, który widzimy, tylko jeszcze następny. Ale to w swoim czasie. Wiele kluczy w tej planszy właśnie jest, większość właściwie, w bardzo ciekawy sposób ukryty, bo można się do nich dostać przechodząc przez tilesy foreground. Jest to bardzo ciekawe umieszczenie tych kluczy, co stanowi je trudnymi do znalezienia, bo jest wiele takich miejsc w tej planszy, których się można spodziewać ich. No i przyznam, tu nie było to takie łatwe, znalezienie wszystkich kluczy. Teraz oczywiście idziemy w lewo. Zbijamy kilka zwierzątek, trochę z drzew, z jabłek strącamy. A to w drodze między innymi do nowego przeciwnika. No, bardzo podobnego do tego, którego tu widzimy. No to już tuż, tuż. Jest i on. Oto gepard, mający 7 żyć. Jest bardzo groźny ze względu na sprinterskie prędkości, które osiąga. Idealny na olimpiadę. No ale niestety nie ma kategorii chyba zwierząt. A czy tu gdzieś nie było właśnie pęczka winogron? Skoro już mowa o winogronach, to ten oto gepard po załatwieniu lubi czasem bardzo dużą ilość ich wypuścić, chyba nawet większą od tego, ile się mieści w pęczku. O, tu zwykły wilk. Zaraz go także załatwimy, tylko strącę sobie te winogronka. Jeszcze więcej wódki, kolejne promile. No niedobrze. Ale to chyba aż tak nie pogorszy naszego stanu, byśmy nie mogli przejść się po leśnej jaskini. Okej. Właściwie to jeszcze do niej nawet nie trafiliśmy. Na razie tutaj na zewnątrz się kręcimy, a to w poszukiwaniu pierwszej z dwóch tabliczek, które są już obowiązkowe poza kluczami do ukończenia poziomu. Gdzieś tutaj się kręci jedna z nich. Tylko gdzie to jest?
Aha. Mamy i tabliczkę, pierwszą z dwóch, druga oczywiście, skoro jedna była na zewnątrz, druga na pewno będzie w jaskini. O, spotykamy się z kolejnymi gepardami. One dosyć rzadko wyrzucają te winogrona, zobaczymy, czy akurat w tej próbie tak się stanie, czy nie. Musiało zwolnić, nie było aż tak dużo owoców. Dobra, jeszcze w tej wodzie musimy się tutaj wolno zmagać. Dobra, już wychodzimy. Idziemy do kolejnego geparda, który już tam chyba na nas czeka. Jasne, och, jak szybko. Gdy on się już całkowicie rozpędzi, osiąga mniej więcej podobną prędkość do nas, jak się rozpędzimy do naszej postaci. A, jeszcze tutaj i chyba możemy powoli wracać do jaskini. Sporo już wypiliśmy. Ale jak widać, ciągle się trzymamy bez problemu, skaczemy tak samo dobrze. Ten powrót do jaskini jest gdzieś tędy. Nie powrót, tylko dopiero wejście. Okej. No i się dostaliśmy do jaskini. Od razu ruszę do tych pierwszych kluczyków, w ten sposób umieszczony. Ach, bardzo trudny, jeszcze zasłonięty krzakami. Jeszcze dwa do zdobycia. Ogólnie w tej jaskini jest bardzo dużo zwierząt, ale ze względu na jej dosyć spore rozmiary nie widzimy tego, ale jest ich tutaj naprawdę sporo, przeróżnych rodzajów. A my na razie głównym celem jest znalezienie tabliczki. Chyba jestem niedaleko, ale może nie wiem co najpierw. Jaką tutaj trasę obrać, jak będzie najwygodniej. Myślę, kurczę, nie wiem. Do góry chyba się udam. O, proszę, taka mała, a jednak mnie zraniła. Tego najmniej bym się spodziewał. Idę do góry. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie wiedziałem, że ona tak wysoko jest. Myślałem, że trochę niżej ta tabliczka. Czyli teraz jeszcze tylko by się przydało kluczyki zdobyć. Postaram się. Mam nadzieję, że dobrze idę. Chociaż nie jestem pewny. Wydaje mi się, że jest krótsza trasa.
Kurde, coś pomyliłem chyba. Niedobre pszczoły. A, trzeba uważać właśnie, żeby też ula nie dotknąć. Bo gdy nagz się tylko skontaktuje z ulem, to od razu pewna rana. A już tylko dwa życia. Poprzednie dwa zabrane przez pszczoły. Chyba idę tak, jakbym chciał. Mam nadzieję, dokładnie. Cały czas coraz wyżej widzę, że się znajdujemy. Chociaż kurczę, właśnie. To nie tędy chyba. Gdzieś tu w prawo teraz. O nie. Teraz chyba będzie dobrze. Mam taką nadzieję, że nie spadłem gdzieś za nisko. No, oczywiście się chyba pomyliłem. Nie jestem pewny, jak tu teraz iść, żeby się dostać tam na samą górę tej jaskini, nie wiem, bo to jest moim celem. Czyżby tędy? Chyba tędy, chyba dobrze, udało się. Tak, i tutaj właśnie kolejny raz mijamy tilesy foreground, żeby wziąć ten klucz i wróciliśmy się do góry, ten, który widzieliśmy na starcie. I teraz, żeby nie tracić czasu, od razu możemy kolejny, ukryty w ten sposób, już ostatni klucz wejść. Bardzo były trudne, gdy się pierwszy raz ich szukało. Może tego wilka załatwimy. O, apteczka przyda się. To skoro wszystkie klucze zdobyłem, to może jeszcze bym sobie odwiedził główny sekret poziomu. Gdzieś on tu na dole chyba będzie. Schodzę na sam dół, ale trzeba uważać, bo na dnie tej jaskini właśnie najwięcej żab się kręci. O przeróżnych barwach. Okej, tak właśnie. Tutaj, gdzie ta różowa żabka sobie dumnie podskakuje. Tu się otworzył główny sekret poziomu, w którym mamy kolejne promile. I wyskok do kolejnego miejsca z punktami składającymi się w większości z owoców. Trochę miodu jeszcze. A w słoiku, a co tam? Jakbyście mieli rany, to jeszcze jedna apteczka tu była. Dobrze, więc teraz wracamy do góry. Właściwie tabliczki chyba obydwie przekręcone. Główny sekret odwiedzony. I tu się właśnie po przekręceniu tabliczek otworzyła droga, czyli ostatnia prosta do mety. Ale Gepard jeszcze tutaj czatuje. Przy końcówce. I chyba jest jeszcze jeden oczywiście, tak jak myślałem.
6 i 7. No, żaden nam nie został winogron w tej próbie, ale czasami to robią. Zanim odwiedzimy jeszcze metę, to oczywiście przejdźmy się tu do końcówki, bo jeszcze troszkę punkcików jest z tyłu. Och, jeszcze więcej promili. Okej. To wszystko. Wracamy. Teraz już chyba tylko meta. Okej. Leśna jaskinia już za nami. Dość wysoki wynik. Jeszcze trochę i 10 tysięcy by było. No a teraz przydałoby się czym prędzej wytrzeźwieć, no bo przed nami bonusowy, dynamiczny sprint. Bo będzie to oczywiście wizyta w edytorze. Coś innowacyjnego. Co tam dokładnie spotkamy? To zobaczymy w następnym odcinku. Oby na trzeźwo. A więc na razie, do usłyszenia.